Teraz będzie fajna akcja. Szczotuś mi leży na klockach. Tak patrzy na mnie jednym okiem, żeby go pogłaskać. Ogonek i tak o. Zazwyczaj podwinie łapki. Za chwilę jest taki szczęśliwy. No, nie wyszło tym razem. Głasku, głasku, głasku. Głasku, głasku. Głasku, głasku. Podwiń łapki. Z kotami już tak jest. Jak się chce coś nagrać, to nie wychodzi. Podwija tak łapki, o. Tak. Nie, nie wyjdzie. Mi się już nożyczki spodobały. <laughs> Tak podwija łapki tutaj, o. O. I się uśmiecha. Ja! Chcę, żeby w pułapkę wpaść kocioł. Dałem się nabrać. Ała, wiedziałem. Nie głaska się kotka po brzuszku, jak tak robi. Tylko po tylnych co najwyżej. Głasku, głasku, głasku. I tutaj strefa niebezpieczna. Strefa niebezpieczna. I hyc. A, a. Głasku, głasku. On się nie wczeka, tylko Szczotuś już tak ma, że macha ogonem. Większość kotów macha ogonem, jak się wścieka, a Szczotuś już tak ma po prostu. Głasku, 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 głasku. Pułapka się zaciśnia. Głasku, głasku. A, o, nie dam się. Nie ze mną takie numery. Te twoje miodowe oczka. Głasku, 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 głasku. Ciep, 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 ciep. O, jest brzusio. A, już. Sekundę później bym miał rękę podrapaną całą. Głasku, głasku, o. Zostaw nożyczki. Nie dla ciebie zabawka. Klocki mi gniecie moją wystawkę. Ostatnio mu się spodobało tutaj leżeć.
Dobry szczotuś, dobry szczotuś, dobry szczotuś. Grzeczny, śpiący, śpiący. Śpi, śpi. Nie drapie, tylko śpi. Śpi, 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 śpi. No nie, teraz to się już liże. Chyba się już wyspał. Głasku, głasku, głasku. Głasku, głasku, głasku. Zmywa mój zapach. Głasku, głasku, głasku. Głasku, głasku, głasku. Lizu, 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 lizu. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma lizania, nie ma, nie ma. No i co zrobisz? Myślałem, że se pójdzie. Będzie się lizał, lizał, aż wypluje kłaka. Ale to trochę zajmie. Ale się patrzy. Mordercza bestia. Pazurzyska. Yeah. Mordercza bestia. Głasku, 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 spokojny szczotuś. A tutaj jest najlepsze takie miziu, miziu mięciutkie. Uwielbiam takie miziu, miziu tu. Miziu, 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 miziu. Mięciusie, mięciusie, mięciusie. Mięciusie, mięciusie. Na brzuszku ma jeszcze większe, ale to grozi śmiercią. <laughs> Misiu, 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 misiu. Podbródko też lubi, ale po uszach nie lubi. Po uszach nie lubi. Niektóre koty lubią, a szczotuś nie lubi. Misiu, misiu, misiu. Misiu, mięciusie, mięciusie, mięciusie. No, śpi. Śpi, już masz spokój.